Siemano, ludziska. Oto nowe biureczko. Ultradesk Force, o ile dobrze pamiętam. Tak się prezentuje. Ma jakieś tu pierdoły. Uchwyt na słuchaweczki. Tutaj najważniejsze, by było gdzie pianę postawić. Wasze zdrowie w ogóle. No i jakby wam to powiedzieć, takie biurko kosztuje około półtora, tysiąc siedemset bodajże. Obecnie na stronie są po tysiąc czterysta pięćdziesiąt złotych, a moje jest z outletu. Można takie biurko wyrwać za osiem stów. Tyle tylko, że na tych ofertach outletowych e, nie ma napisane, które biurko ma regulację. I tutaj, kurde, trzeba sobie napisać maila. Ja napisałem maila. Czy będą takie biurka outletowe z regulacją? Dostałem odpowiedź i wysłane zostały dwa linki, że te dwa biurka mają regulację. I tak się złożyło, że chciałem akurat z niebieską podkładką, bo tu mamy podkładkę na C biurko, a pod tym okleinę karbonową. I to w sumie jako jedyne miało tylko napisane, że jest tam, wiecie, ślady montażu. I właściwie wszystko się zgadza. Nie, nic nie brakowało, nic nie było uszkodzone. Jedyne, czego nie było, to mm, mamy tutaj uchwyty. O, tutaj widzimy go. Uchwyt na śruby. I nie było go tutaj. Więc to tyle tylko z mankamentów. A tak, kurde, wszystko się zgadza. Mamy regulację od sześćdziesięciu bodajże sześciu centymetrów do osiemdziesięciu sześciu. Jest też dużo większe niż moje. W ogóle teraz patrzcie na to. Za dużo, kurde, nie mam miejsca nawet gdzie przejść. Zajęte wszystko. Więc trochę lipa pod tym względem. Ale za to na długość jest spoko. Nareszcie na luzie by się zmieściły dwa monitorki. A tak co? Jak na razie za dużo nie testowałem, bo w ogóle problem był ze złożeniem tego, nie? Składałem ponad trzy godziny. Biurko jest duże i ciężkie, waży parę dziesiąt kilo. W ogóle jakie jajca, nie? Złożyłem już, kurde, wiecie, blat. Leżał sobie na ziemi. No i złożyłem stelaż. Jak złożyłem stelaż, no to wziąłem i złapałem za wsporniki. Idę sobie honorowo, a za chwilę wzięło i yy, przechyli ten, przekręciło mi tym stelażem. Jak wzięło, zapiździło w ścianę, to są szkody bojowe, nie? O, tutaj będzie widać. Ślad po... Ślad, kurde, po tym. Złapię ostrość, nie złapię? Złapię.
Ślad po nodze, <laughs> plus czarne od stópki. A tutaj deska mi pękła. Patrzcie na to. Head to tu, kurwa. Więc no, niezłe jajce były. Ale co poradzić? Bywa różnie, nie? A tak co mam więcej powiedzieć? Kurde. Tak mówię. Dopiero złożyłem, nie testowałem. Jest w sumie dwudziesta pierwsza trzydzieści. Więc nawet nie miałem kiedy. Ale jakbyście coś chcieli wiedzieć, to może wam jeszcze nagram jakiś drugi filmik. A tak na obecną chwilę co mam wam powiedzieć? Hmm. Chyba w sumie tyle. Więc zgaszę wam światełko. A, jeszcze jest jedna wada. Nie wiem, czy to wada, czy tak normalnie. Ale, ale mamy tutaj adapterek do oświetlenia, bo ono jest podświetlane. I to jest, kurde, ciepłe, nawet jak się poświeci parę minut, nie? Więc obstawiam, że może, kurde, nie wyrobić. A tak co? W sumie z- zatykam się, bo raczej już macie dość mojego pierdolenia głupot. Zgaszę wszystko i pokażę wam, jak się prezentuje biurko. Cały pokój teraz. Postaram się, by jak najlepiej było widać kolory, ale no, nagrywam telefonem, więc no nie wiem, nie wiem, czy się uda. Ale postaram się. Więc oglądajcie. Mamy różne tryby świecenia, różne kolory podświetlenia, różne szybkości. Mam nadzieję, że będzie widać jak najlepiej. No teraz wam zapalę w sumie cały pokój.
I co powiecie, widzowie? Fajny efekcik? Mi się bardzo podoba. Bo tu w sumie wiele nie ma. Taśma L E D za parę dyszek, kula też za parę dych. No to biurko wiadomo droższe. No ale ogólnie już pokój fajnie wygląda. Więc co? Dziękuję wszystkim za uwagę. Życzę wam miłego wieczorku, miłego dnia, bo nie wiem, kiedy będziecie oglądać. No i widzimy się standardowo na live'ach. Elo, elo!